Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika na moim kanale. Dzisiaj bardzo ważny odcinek, bo Mistrzostwa Świata Juniorów w Lake Placid w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Tutaj, tutaj sobie taki puchar stworzyłem oddzielny, żeby był serię próbne. Tak się prezentuje lista startowa. Wilko Parosari jest Jonas Schuster, Jan Habdas, Kacper Tomasiak, Jonas Schmidt, Stefan Embacher i wiele, wiele innych. Polacy w składzie Habdas, Tomasiak, ja oczywiście i Klemens Joniak. Ale jeszcze może zanim to pokażę wam wyniki Pucharu Świata i P K. Skakaliśmy w Fiskapie w Włoszech już siedemnaście zawodów Pucharu Świata i to prezentuje się następująco. Liderem jest Naoki Nakamura. Też mnie to zdziwiło, jak symulowałem, ale Nakamura prowadzi przed Kraftem na absurdalne wyniki. Piąty Żyła, siódmy Kubacki, no i trzydziesty Stoch. Co ciekawe, Wąsek zdobył chyba punkty. No jeszcze P K, tutaj się odbyło trzynaście konkursów i liderem jest y, Miller, Markus, y, przed Dawidem Zigdem o jeden dwa punkty, trzeci Ortner już z dużą stratą. Najlepszy z Polaków, dwudziesty pierwszy Wolny, dwudziesty drugi Pil, dwudziesty czwarty Habdas, dwudziesty siódmy Kot, czwarty Stękała, trzydziesty siódmy Juroczy, trzydziesty ósmy Murańka. No i to w sumie na tyle, jeśli chodzi o tutaj o Polaczków, tak powiem. No i myślę, że możemy sobie już przejść do serii próbnej na tych mistrzostw seniorów. A jest naprawdę bardzo ważna impreza. W sezonie jesteśmy liderem F I S Cupu, sto dziewięćdziesiąt osiem punktów tracimy na półmetku. Jeśli to jest, zdobędziemy złoto, albo w drużynie, albo indywidualnie, to będzie naprawdę wielkie osiągnięcie na takiego młodziaka, jakim my jesteśmy. No i przejdźmy już sobie do serii próbnej. No i jest seria próbna, wieje w plecy. Co ciekawe, my z numerem, którym my tu jesteśmy numerem cześć sobie, dobra, zaznaczyłem siebie, już myślałem, że siebie nie zaznaczyłem. No i prowadzi Jason Colby. Amerykanie u siebie zdominowali jak na razie. No i popatrzmy na naszą próbę. Wgrały się plastrony, bardzo ładne plastrony w Lake Placid, tylko że ich tu nie widać. Najnowsze na serwerze, jak na razie jeden z najlepszych plastronów. Patrzymy. No, skok słabiutki będzie w tej serii próbnej, chociaż będziemy w tej chwili prowadzić. Więc yy, na pewno tak nie chcę skakać w konkursie, ale na, w kwalifikacjach można sobie taki skok oddać, no to jest, to jest seria próbna. Ten dzień przed Kolbim. No i jak sobie poradzi reszta zawodników, reszta stawki. Jesteśmy po tak fatalnym skoku na miejscu w serii próbnej szesnastym. Wygrywa tą serię próbną Daniil Wasiliew przed Habdasem i Bayerem. Piąty B szło bardzo dobrze Finowie, no i przez Polaków to oczywiście drugi Habdas, ale jedenasty Tomasiak, trzydziesty siódmy Joniak. No i coś stało Polacy. No ale widzimy się już w kwalifikacjach. No i w kwalifikacjach sypie gruby śnieg. Wieje również w plecy, więc względem serii próbnej nic się nie zmieniło, ale obyśmy tego skoku nie zepsuli. Prowadzi Tate Friends, trzydzieści na sto i pół punktem nad Swatosławem Nazarenką. No teraz nasza tutaj oczywiście próba.
dziewięćdziesiąt cztery i pół trzeba skoczyć, żeby prowadzić w tych chwili kwalifikacjach. Spóźniliśmy, ale będzie dobra próba w tych kwalifikacjach. Ładnie punkt K osiągnięty. Pewna kwalifikacja do konkursu na pozycji trzeciej w tej chwili. No to spadniemy gdzieś, myślę, do drugiej dziesiątki. Sporym salem do Tate'a Franca. No i które miejsce zajmiemy w tych kwalifikacjach? Co tu się stało? O nie, dobrze, myślałem, że będziemy w pierwszej dziesiątce, ale trzynaste miejsce w kwalifikacjach. Wygrywa Janek Habdas, więc duża szansa na medal. No coś słabo Erik Belshaw i Wilcho Parosari, faworyci do medalu. Trzynasty Joniak i Tury Tomasiak. Gdzie jest Tomasiak? Czekaj. Nie zakwalifikowali się właśnie ci zawodnicy. Tomasiak jest... Który? Piąty, więc dobrze Kacper, no ale bardzo ważna pierwsza seria. No, jest ta presja w naszym zawodniku, że zepsujemy ten skok. Prowadzi Tate Franz, ale już o wiele mniejszą notą. Więc możemy go wyprzedzić osiemdziesiąt osiem metrów potrzeba. Słaby, słabe warunki. Trzeba się dobrze odbić z progu. No, chyba spóźnione. Spóźnione, ale dobrze. Dobry skok. No, ucichł wiatr podczas naszej próby, no ale nie jest to dobra próba. Na drugą serię oczywiście pewna, ale w Piskapie to by dało podium, no ale w tej chwili to nie da, nie da na pewno pierwszej piątki. Chociaż może jakieś nadzieje są, już mi Kasperi Walto uprzedził. Jedenasta pozycja. Nie wiem, nie ma chyba nadziei na medal, chociaż dacimy do Kasperiego Walto dziewięć i trzy i trzy dziesiąte punkta. Najlepszy z Polaków dopiero ósmy Janek. Pani Belszo przed dwoma Francuz, yy, jakimi Francuzami? Yy, tymi Finami. szesnasty Hektor Kapustnik, czternasty Simon Steinsberger. Ojeju, Tomasiak dwudziesty siódmy, ale Joniak też w drugiej serii, więc wszyscy chyba się zakwalifikowali. Ale no trzeba wal-, no może zaatakować, no nie wiem, jakąś pierwszą piątkę chociażby. No medal tutaj nie będzie, Ben Bayer prowadzi. No a my w tej chwili już siadamy na belce startowej. Na pozycja pierwszej serii osiemdziesiąt jeden, teraz trzeba skoczyć dziewięćdziesiąt trzy i pół w pierwszej serii. Mamy fatalne warunki. Spóźniona próba i nie ma już szans na medal. Czy będziemy teraz prowadzić? Nie. Nie ma takiej opcji. Fatalna próba. Ojeju, jeju, jedenasta pozycja. Ależ my się oddalili. No, to będzie chyba trzecia dziesiątka, tak mi się wydaje. No tak. Kończymy trzecią dziesiątkę, znaczy, no kończymy. Dwudziesta pierwsza pozycja, no słaby za Gwardią Niemców. Gorszy tylko Jonak, więc szesnasty ten Tomasiak, piąty Belshaw i medalem Polak ze złotem Janek Habdas, drugi Wilcho, trzeci Stefan Embacher, więc wielki talent, ale ze złotem Janek Habdas, więc kapitalnie. No, nie były dobre dla nas te mistrzostwa, dopiero dwudzieste pierwsze miejsce mimo takiej formy. No ale cóż, może w, w tym drużynie uda się wywalczyć jakiś medal. No, myślę, że było dobrze. Faworyci zawiedli.
No ale czas na podium. No i pięknie Janek Habdas y, z złotem, Wilco Parosali ze srebrem, a Stefan Embacher z brązem. Widzimy się y, y, w serii próbnej konkursu drużynowego. Niestety serie próbne konkursu drużynowego są trochę w tej grze zepsute. No wieje pod nartą, są również sypie śnieg. No są te serie zepsute, to trzeba przyznać. No to się skacze indywidualnie w tych seriach próbnych, no ale na przykład będzie właściwa, dziewięćdziesiąt jeden pół trzeba skoczyć w jednym razu pod narty, więc może sobie jakoś nieźle poradzimy. Patrzmy. No trzeba było wiele później z tego progu wychodzić. Za wcześnie wychodziłem, bo się bałem, że spóźnię. Jak w tam pamiętnym Fiskapie letnim. Tutaj trzecie miejsce jak na razie, więc no myślę, że na pograniczu drugiej, trzeciej skończymy dziesiątki. Prowadzi dwóch Szwajcarów, które miejsce w tej serii próbnej. siedemnaste, więc widzimy się już w pierwszej serii konkursu drużynowego. Mam nadzieję, że ten konkurs drużynowy będzie udany dla polskiej drużyny i powalczymy o złoto w, w plecy, więc się diametralnie zmieniła sytuacja, jeśli chodzi o serię próbną. dziesięć nacji na starcie. No i popatrzmy, my startujemy w trzeciej grupie. No i teraz, ojej, co tutaj się stało? Co zrobił Klimek Joniak? No nie najlepiej zaczynamy. Lecimy do Niemców. Niestety Kacper, Kacper się poprawia. Kacper dziewięćdziesiąt pięć metrów najdalszy na razie skok tego konkursu drużynowego i czternaście punktów wyprzedzamy Słowenię i tracimy do Austrii. Yy, to jest yy, szybka matematyka, dziesięć i osiem, dziesięć punktów i osiem, dziesięć i osiem dziesiątych punkta. No i popatrzmy, nasza grupa, nasza grupa teraz. Kacper dalej najlepszym skokiem tego konkursu. Fatalne warunki nam się wylosowały. osiemdziesiąt metrów trzeba, żeby utrzymać przewagę nad Słowenią. Trzeba dobrze skoczyć. Zdecydowanie. To będzie kapitalny skok. No, no jak na takie warunki kapitalny to był skok. Czy to jest najdalszy skok tego konkursu? No tak, czemu tak nie mogło być w indywidualnym? Wyciągniemy naszą drużynę, utrzymamy drugie miejsce, ale czy wyprzedzimy Austrię? To jest pytanie, bo jeszcze Julian Schmidt w naszej grupie został. Wyprzedziliśmy. O dwa i dziewięć. No i teraz Janek, złoty medalista kontra Stefan Embacher. Wyprzedzamy Austrię osiem punktów w pierwszej yy, grupie. Kapitalnie Janek lepiej ode mnie. No więc, no więc zapowiada się fantastyczna druga seria konkursu drużynowego Mistrzostwa Świata Juniorów. Mam nadzieję, że Klimek Joniak tego nie spaści, nie, niech skacze tak jak w Oberstdorfie na początku sezonu w Fiskapie. Niech tak skacze. No i zepsuł, zepsuł. Też lepiej poprawił się do pierwszej serii. sześć punktów to nie jest dużo dla Austriaków. Kacper musi tak jak w pierwszej serii. Kacper, Kacper poprawił się, ale Schuster kapitalnie. trzynaście punktów tracimy. No ja muszę odpalić. Ja muszę odpalić tak jak w pierwszej serii. Kto teraz skakał chyba? Teraz będzie jeszcze po mnie Schmidt skakał, więc no. sześćdziesiąt metrów, żeby utrzymać przewagę nad y, trzecią, no, chyba Słowenią, czy tam Niemcami. Patrzmy.
Spóźniłem. Spóźniłem i to jest słaba próba. Więc chyba możemy zapomnieć sobie o złocie osiemdziesiąt siedem i pół. Chyba najgorzej z naszej drużyny w tej drugiej serii. Czy Klimek Joniak? No gorzej od Klimka Joniaka, no. Zepsułem. I zaprzepaszczam nam szansę na złoty medal. Bo odpalił Julian Schmidt dziewięćdziesiąt osiem metrów, więc Embacher musiałby kliknąć bóle, a Habdas musiałby rekord skoczyć. No niestety Amerykanie trafili się na trzecie miejsce. I tutaj przegrywamy z Austrią, no Janek kapitalny odpalił drugi serii. No gdybym nie zepsuł tego skoku. No i tak, Austria złotym medalistą, no w sumie jak w realu praktycznie oprócz tych Amerykanów. Austria złotym medalistą, mistrz świata juniorów Polska druga, Amerykanie trzeci, no i tam następne nacje w ogóle Niemcy po pierwszej grupie były drugi, a teraz są siódme. Nie wiem. No ale no, ja tą notę miałem którą? Czy ja miałem wyższy wkład drużyny niż Joniak? Tak jest, wyższy, wyższy o ile? dwadzieścia dwa punkty, no ale o wiele niższy niż Kacper. Słodko-gorzkie dla mistrzostw świata juniorów. dwudziesta pierwsza pozycja indywidualnie i srebro w drużynie. No zaprzepaściliśmy szansę jak moją indywidualnym zarówno. No i my również zaprzepaściliśmy szansę na złoto drużynowe, chociaż tak w sumie na spółę z Klimkiem Joniakiem, chociaż on niestety się poprawił, ja no, ja no spaściłem w drugiej serii. Tak się kończą na Mistrzostwa Świata Juniorów. Tutaj w ogóle mamy jeszcze podium generalki, które jest no nieważne, chociaż to jest też takie ukoronowanie mistrzostw, yy, jeszcze raz, no mistrzostw, mis, medalistów Mistrzostw Świata Juniorów, no ale to już jest nieważne, bo to jest tylko taki pojedynczy puchar. No i co, tak się to kończy. Myślę, że no był dobry ten odcinek, zdążyłem z nim. Co yy, ciekawe, myślałem, że nie, nie nagram dzisiaj, ale jednak trzymam się tego harmonogramu. Bardzo ciężki poniedziałek, ale jednak udało mi się to nagrać. Słabe te Mistrzostwa Juniorów, mimo tej formy. Ale tak, trzeba, no i myślę, że utrzymamy na tym odcinku to prowadzenie w generalce. No, na tym odcinku chyba będą dwa w Szczyrku i dwa w Park City, no i później będzie finałowy odcinek z konkursem Wielkich Krokwi w Zakopanym. Subujcie, lajkujcie, mam nadzieję, że będę trzymał się harmonogramu. Trzymajcie się, mam nadzieję, że przeżyliście ten ciężki poniedziałek. Do widzenia, do zobaczenia, no i cześć!